Siema, jestem NikoZ 100tys, w dzisiejszym odcinku pokażę wam lokację kaset Przybysza, które będą na moczarach odpoczynku oraz na lepkim lasku. Tutaj już wyszły nowe wyzwania poza czasem i pokażę wam jeszcze pod koniec tego skinka. Ładny on jest, więc pokażę go. No i tak ogólnie wyglądają te zadania. Wyszły zbierz nagrania Przybysza w moczarach odpoczynku i lepkim lasku i za to jest 5000 pdy, więc zarąbiście. I jeszcze jest przetrwaj przeciwników 250, znowu jest 5000 pdy. Wczoraj były wyzwania za 2500, a jutro będą wyzwania za 10 000 pdy, to 20 tysięcy razem daje, czyli to daje razem 35 tysięcy pdy. Dobra, a więc już zapraszam do gierki, pokażę wam jeszcze tylko sklep. Wszedł nowy skinek, uliczny napastnik. Fajny jest, to jest fajne, chciałbym to mieć. Pełny przechył. Uśmiej się. Zębat ostrze. Linia skanowania. Aha. Kolczasta konwojentka. Pomruk. Kilof pneumatyczny, nadęta lotnia. Królisia. Tu jest przytulny podróżnik. Przytulna łapka. Kamuflaż przytulasów oraz dowódczyni drużyny przytulanek. No i to tyle z tego sklepu. Ja polecam na pewno tego pana, bo jeden z fajniejszych. Ogólnie teraz wydają fajniejsze skinki męskie. Polecam tego pana, kotostrofę, pełny przechył, kolczastą konwojentkę, uśmiej się oraz linię skanowania. A teraz zapraszam do pierwszej kasety, która znajduje się właśnie na moczarach odpoczynku. Dobra. Znajduje się... Okej, zabiliśmy. Znajduje się ona tutaj, wyciszam.
Nie przypomnę sobie, czy byłem pewny, że uniknie się tej całej kalkulacji. Czy nie bałem się, że po ewentualnym zapętleniu stanę się całkiem niemy, tak jak obawiali się wszyscy inni.
No i tak wyglądało to. A teraz lecimy tam na lepki lasek. Pokażę wam też dokładnie, gdzie to się znajduje. Tutaj drugą kasetę i znowu się mutuje.
Nieważne. Teoremat okazał się pełnym sukcesem i udało mi się, nam, tobie, pojawić bezpiecznie poza pętlą dokładnie w chwili rozszerzenia. Osobliwość została zatrzymana, dając nam sporo czasu na skonstruowanie urządzeń do synchronizacji węzła.
No i mieliśmy to nagranie i było tam coś, mowa była tam o osobliwości. Czyli według mnie w tym nagraniu będę musiał jeszcze je sobie przesłuchać, ale przesłucham sobie je jeszcze kilka razy i jak będę wam pokazywał oczywiście tego skinka, to jest ta pani, podróbka tej disco pani, to wam powiem, co ja o tym sądzę.
Okej, już jesteśmy na trybie placu zabaw. No i ten skinek prezentuje się ładniej. Ładniej niż myślałem ogólnie. Ten skinek, można nim grać. Zobaczymy jeszcze w locie, jak jest. No i powiem wam teraz, co ja myślę. Co ja ogólnie myślę o tym pierwszym nagraniu i zaraz wam powiem oczywiście też o drugim. On tam mówił o jakimś zapętleniu i było to napisane z dużej litery w tekście, w tym dialogu. I mi się wydaje, że przybysz mógł po prostu stracić pamięć. Właśnie stracić pamięć, bo tam na początku to brzmiało coś takiego. Czy przypomnę sobie, więc musiał zapomnieć coś, a to raczej jest niemożliwe, że po prostu zapomniał i już nie pamięta. Dlatego mi się wydaje, że właśnie stracił pamięć. I przez co... No właśnie, kurde, to jest takie trochę trudne. Bo tam właśnie mówił o zapętleniu, czy przypomnij sobie, czy bał się tego zapętlenia, czy po ewentualnym właśnie zapętleniu nie stanie się niemy i czy się nie bał tego. No i właśnie niemy to chyba znaczy, że... Kurde, nie wiem, co to znaczy niemy. Możecie napisać mi w komentarzu, co to znaczy niemy. Ale zaraz sobie zobaczę, co to znaczy niemy. I wam powiem. Bo tam mówił, że czy nie bał się, że po ewentualnym zapętleniu nie stanie się niemy. A zapętleniu chyba czasoprzestrzeni. No i to dobra, teraz wam pokażę tego skinka. W sumie nie zasłania nic. Jak dla mnie nic nie zasłania, ten skinek jest fajny. Dobra, no to zaraz wam powiem, co to znaczy nieme i co jeszcze o tym myślę. No właśnie, tak jak myślałem, niemy to znaczy, że po prostu nie może nic mówić. I obsłuchałem jeszcze raz tej pierwszej wiadomości i on tam mówił, czy nie obawiał się, że uniknie tej całej kalkulacji. Czyli też jest mowa o jakiejś kalkulacji. Nie wiem jeszcze, o co to chodzi, ale prawdopodobnie na evencie wszystkiego będziemy wiedzieć, wszystkiego się dowiemy. No i tam mówił, że czy nie stanie się niemy, jak obawiali się inni. To możecie sobie też sami pomyśleć i napiszcie, co wy o tym myślicie w drugim, co wy o tym myślicie. No i w komentarzu właśnie napiszcie. A ja teraz wam powiem, co ja myślę o tym drugim nagraniu.
No i właśnie na początku, w tej drugiej kasecie, mówił już o tym, o teoremacie, który w pełni odniósł sukces. I tam mówił, że udało się mi, nam i tobie. Czyli to on mówi chyba o tym jakby zakonie tych przybyszów. Ale dobra, teraz lecimy dalej z tym drugim nagraniem, bo to już jest trochę dłuższe. A, no i właśnie udało im się pojawić poza pętlą w chwili rozszerzenia. Czyli rozszerzenie to było chyba wtedy, kiedy Mech w walce z Katusem, tam gdzie Katus próbował się na zalewie dostać, to Mech wtedy, kiedy wyciągnął to i wtedy tam to skurcz tak w ręce, i też było w poprzednich kasetach mowa o skurczu, to właśnie było rozszerzenie chyba. I o to chodziło w tym rozszerzeniu, że później ten punkt zerowy wybuchnął, nie? I chyba on właśnie mówił o tym, że ich akurat wtedy nie było, na całe szczęście, nie? Że udało im się być poza pętlą wtedy. I tam później też mówił o tym, że osobliwość została chyba zatrzymana i że dała im więcej czasu na, zaraz wam powiem na co. No właśnie im ta osobliwość została zatrzymana i dała im dużo czasu na skonstruowanie więzeł. Więzeł. I to też jest w tym z dużej litery. I więzła, nie wiem, czy to się tak czyta, ale okej. Więzła to były te, które tworzyły szczeliny. Na przykład tutaj przybysz postawił, była też tutaj, tutaj była nawet dwa razy, tutaj też postawił i poszedł lepki las. I to tworzyło te wyrwy. I to były właśnie te więzła. I to są te więzła chyba teraz. Dzięki którym później chyba oni znowu będą mogli uciec. Więc to na tyle chyba z tego. Dzięki wam za oglądanie. Właśnie, o Jezu, co ja gadam teraz? Już kasety właśnie wam pokazałem, wytłumaczyłem wam, jak ja myślę. Każdy może myśleć inaczej, a więc wy napiszcie, jak wy myślicie w komentarzu. A więc dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.